Witam, tu Andrzej z witryny Świat Ducha. Temat dzisiejszego filmu: dlaczego narcyz nas oszukuje i po co nas oszukuje. Te filmy nagrywam dla osób wysoko wrażliwych, mających kłopoty z narcyzami, z własną straumatyzowaną duszą i zainteresowanych duchowością. Dla niektórych osób te filmy mogą wydawać się niepoprawne albo nieodpowiednie. Dziękuję za komentarze, polubienia i za wsparcie dla kanału. Dlaczego nasz narcyz oszukuje i po co? Tutaj macie wspaniały obrazek przed sobą. Tutaj jest bardzo coś atrakcyjnego, lśniącego, błyszczącego. Jest to tak, można powiedzieć, przejawienie się atrakcyjności. Tak wy-, wydaje się, że to jest coś ekstra, prawda? To być może, że jest coś ekstra. Na tym konkretnie przykładzie jest to może prawdziwy właśnie pierścień z kryształem, jakimś bardzo wartościowy. I do tego można by porównać osobę narcystyczną. Przynajmniej na początku. Przynajmniej na początku jest to coś aż tak bardzo pociągającego. Natomiast po jakimś czasie obraz się zaczyna rozmywać. I właściwie tak rozmyty obraz to narcyz chce, żebyśmy mieli tak rozmyty obraz. Narcyz ma swoje potrzeby, tyle że on sam po pierwsze nie chce się do tych potrzeb przyznać, nie chce się przyznać do tego, żebyśmy to my mu matkowali, żebyśmy to my go wspierali, żebyśmy to my go ładowali energią, uwagą, zasilali pochwałami i tak dalej. No nie, nie chce się przyznać, bo jeżeli by tak było, żeby się przyznał, to by musiał odejść od takiego pięknego wyobrażenia o sobie samym, które tutaj macie. To jest, to jest właśnie takie wyobrażenie takiego ekstra kogoś, czegoś, kto, kto jest tak wspaniały.
Narcyz właśnie ma takie przekonanie o sobie, że taki jest wspaniały, ale po jakimś czasie nie jest w stanie utrzymać tego, bo tak naprawdę jest ekstra sponiewierany, jest ekstra potrzebujący, jest bardzo niepewny siebie. Rozpaczliwie wręcz chce potwierdzenia dla siebie. Chce potwierdzić swoją pozycję, ale to nie jest niska pozycja. Wiecie, jeżeli mamy na przykład kota i on się łasi, to jest to, jeżeli go głaszczemy, to jest to w jakiś tam sposób potwierdzenie jego, dla niego, dla jego pozycji, dla jego istoty, dla jego bycia, dla jego zwierzęcości. Tyle, że kot się nie, wy, nie wynosi ponad nas. No, czasami tam, wiecie, próbuje coś tam zaczepić, ale to są, to, to nie jest strategia jego życia. Kot chce, żebyśmy go pogłaskali, bo wie, że to będzie dla niego przyjemne. To jest zdrowe. To jest coś zdrowego. On, on dostaje głaskanie, my, my dostajemy przyjemne odczucie i tyle. Natomiast narcyz chce, żebyśmy go głaskali w taki sposób, wiecie, totalny, ekstra, chwalili, wysławiali go, traktowali jako półboga i tak dalej. Ale chce, żebyśmy to robili z pozycji poniżenia, z pozycji upodlenia, z pozycji bycia kimś gorszym, że my sami godzimy się na to, że my jesteśmy w niższej pozycji, że my nie jesteśmy, nie jesteśmy tak wspaniali jak on, że my mamy niższą jakość. On nie chce, nie może, bardzo nie chce tego, żebyśmy my byli prawdziwymi, przeżyciowymi partnerami dla niego. To nie jest tylko tak, wiesz co, no ciężko mi jest, bo się ostatnio bardzo poniżyłem w życiu, chcę pobyć z tobą, żeby dojść do siebie. No nie. On nie tyle chce być naszym partnerem, co być chce naszym królem, naszym władcą, naszym zarządcą, zarządcą naszego życia. Chce udowodnić nam wyższość Zachowuje się jak bardzo małe dziecko, jak, jak niemowlę wręcz. Wiadomo jest, że dla matki niemowlę jest właśnie takim kimś, kto jest ważniejszy, można powiedzieć. W tym momencie, no bo <laughs> niemowlę jest po prostu zupełnie bezradne. No, tyle, że narcyz nie jest niemowlęciem. Dla narcyza niestety, dla niego wydaje się, że ta pozycja niemowlęcia jest poprawna. Że bycie człowiekiem dorosłym, a jednocześnie dominującym drugą osobę, to właśnie jest jego los, to jest jego przeznaczenie. On sobie tak wyobraża, że to jest jego prawda życiowa, że ta dominacja nad ofiarą, nad nami, to jest właśnie jego prawda, to jest jego wyzwolenie. A my tylko po prostu jesteśmy ci niechętni, my jesteśmy ci, którzy mu zaburzają życie, zaburzają ten oczekiwany los. My jesteśmy niechętni i w ogóle opuszczamy się, nie dajemy mu. Jesteśmy nieużyteczni, ponieważ nie, nie, nie chcemy tak bardzo dawać mu tego, co mu się tak bardzo należy. No i jeżeli on sobie wyobraża, że jest takim królem, no to, a jeżeli my mu tego nie dajemy, no to on ma prawo nas poniżyć. On ma prawo nas upokorzyć. Czy to jest partner, czy to jest ojciec, czy to jest matka, czy to jest partnerka, czy nawet to jest dziecko. Dziecko też potrafi być narcystyczne. I te wszystkie osoby, ja tutaj już nie będę wy-, wyróżniał, jak które się zachowuje. Możecie sobie do, dopasować do własnych przeżyć. Te wszystkie osoby mają poczucie uprawnienia. Uprawnienia do opieki, uprawnienia do udowodnienia własnej wyższości, że oni, oni mają prawo wymagać, oczekiwać od nas. To jest oczywiście z takiego zwykłego roz-, z-, y, zdroworozsądkowego punktu widzenia jest to szaleństwo.
A stopień intensywności tego jest to stopień choroby psychicznej po prostu. To już jest wręcz można powiedzieć choroba psychiczna. Tego tak nie nazywają psycholodzy czy psychiatrzy, ponieważ by mieli niezły mętlik, ponieważ tych osób jest tak dużo. Poza tym te osoby są nierefleksyjne, niereformowalne i tego by się nie dało opanować, jeżeli by poszło to w kierunku tego, że to jest choroba psychiczna. To, to po prostu, no niestety, społeczeństwo by miało za duży kłopot. A więc to nie będzie, nie będzie ustaw-, ustalone w, w pozycji choroby psychicznej. To osobne zrobili piękny, piękny, na, piękną nazwę zaburzenie osobowości. I jeszcze powiedzieli, a to jest w, w takim zakresie y, całego spektrum, czyli można się tam kamuflować i właściwie nikomu nie można tego udowodnić, bla, bla, bla. Bardzo ładnie. <clears throat> U nich nie ma kłopotu. U nich nie ma kłopotu, tylko jest kłopot u osób, które z tym narcyzem się niestety związały. I teraz, dlaczego mamy taki kłopot? Czy nie moglibyśmy po prostu powiedzieć, a tam wiesz, gadaj sobie zdrów. No to jest właśnie trudne. To jest właśnie trudne. I tutaj wchodzi wytłumaczenie duchowe. Dlaczego jest to dla nas tak trudne? Jeżeli byśmy byli tylko świadomością i osobowością, i po drugiej stronie też to byśmy mieli, co, co zresztą psycholodzy i psychiatrzy domniemują i tak zakładają w swoich przemyśleniach, to by naprawdę nie było kłopotu i rzeczywiście można by nazwać narcyzm zaburzeniem osobowości. No, źle się ten człowiek przystosował do życia, no bo osobowość to jest sposób, suma sposobów przystosowania do życia. No okej. No to okej. Tyle, że my jesteśmy czym więcej niż osobowość. I tutaj psychologia i w ogóle nauka ma duży kłopot, ponieważ jest to w obszarze niewidzialnym, niewidocznym. Ale jak spojrzycie na no chociażby widmo tego, jaki kawałek fal elektromagnetycznych widzimy i co jest widoczne, a co jest dla nas niewidoczne, to można się za głowę złapać, jak my mało widzimy. No chociażby z tych fal elektromagnetycznych. Ale są jeszcze inne rzeczy. Są obszary, w których w ogóle oni nie percepują. W kosmologii na przykład ciemna materia, ciemna energia. I mówią, o, dziesiątki procent wszechświata jest z tego złożone, a my tego nie jesteśmy w stanie bezpośrednio postrzec, spercepować nie jesteśmy. Nasze urządzenia badające, dajmy na to dosyć obszerne widmo elektromagnetyczne, nie, nie percepują tego, nie dostrzegają tego. Tylko możemy się domyślać przez wtórne oddziaływania na gwiazdy, na galaktyki, na materię międzygwiezdną i tak dalej. No pięknie. Tylko że reszta nauk, reszta dziedzin nauki nie bierze tego pod, pod uwagę, nie bierze tego na poważnie. To nie jest brane jako jakiś argument na podważenie naukowości, prawda? Że duża część świata jest nie, niepostrzegalna przez naukę. No, to by im mocno zaburzyło szyki, ale dzisiaj nie o tym. Chodzi o to, że my mamy duszę i narcyz ma duszę. Tylko że nasza dusza jest wrażliwa i my jako osoba, jako świadomość, jak to wróż Rodin mówił, my jako my, mamy dobre intencje. Chcemy dobra dla ludzi, chcemy dobra dla siebie, chcemy dobra dla ludzi wokoło. Natomiast już dusza narcyza potrafi nie chcieć tego. Dusza narcyza potrafi być tak skrzywiona, że ona będzie współpracować z ciemnymi siłami duchowymi. I ona będzie przekonana, że to jej się należy. Że na przykład została tak skrzywdzona, Że właśnie potrzeba jej takiego bardzo dużego wzmocnienia. Że została tak skrzywdzona, że ma prawo dominować, testować, oskarżać, karać, poniżać. Że ma prawo udowadniać swoją wyższość, no bo została tak bardzo skrzywdzona kiedyś, tak? Tam nie ma refleksji. To są osoby nierefleksyjne. I oszukiwanie nas przychodzi narcyzowi bardzo prosto, bo tam jest jedna prawda wewnątrz. Na zewnątrz narcyz może kręcić, lawirować, ale odczuciowej, wewnętrznej prawdzie, że ma prawo krzywdzić, nie chce się sprzeciwić. On będzie bardzo dbał o własny wizerunek, on pięknie będzie się prezentować, będzie oszukiwać, a im bardziej daleka osoba od, od znajomych, tym, tym, tym mniej będzie widzieć tak naprawdę tego narcyza. Najbardziej poszkodowane osoby są najbliższe. <clears throat> Im bardziej się angażujemy z narcyzem, tym bardziej mamy szansę być poszkodowani. Bo narcyz będzie chciał widzieć w osobach bliskich po prostu kogoś, kto, kogo nazwać można niewolnikiem. Ale to nawet nie on jest. Jeżeli on będzie zaprzeczał tym niegodziwym postawom, to on będzie to robił bardzo przekonująco. Dlaczego? Bo to nawet nie jest on. On sam, ten narcyz, bardzo często osobowość tego człowieka jest ogromnie naiwna, ogromnie taka pierwotna, nierozwinięta. On nie ma prawdziwe, prawdziwej opieki od wyższych jaźni, od aniołów opiekuńczych. On ma od ciemnej strony, od łuku duchowego zstępującego, od tego, co się nazywa upadającymi aniołami. To tamci go trzymają, to tamci się nim opiekują.
Bo on, on jest dla nich żniwiarzem. On jest takim, jak to po angielsku jest, harwesterem. Mają tutaj żniwiarza, który przyszedł do was na żniwa i będzie was obcinał. Będzie doił was, będzie od was wyciągał, oszukiwał, kła-, kłamał, kradł waszą energię życiową. Wasze zasoby będą kradzione, ale to będzie w ekstra białych, delikatnych rękawiczkach robione. Wszystko, wy nawet będziecie, wasze dusze nawet będą myśleć sobie, że, że on czy ona robią wam dużą przysługę, że to w ogóle tak się dzieje. Ale po dziesięciu, piętnastu latach, dwudziestu możecie się przekonać, że tak naprawdę pozbawiano was waszego losu, waszego życia, czasu waszego was pozbawiano. Opcji życiowych was pozbawiano. Po to, żeby... Nie, nie po to, żeby ktoś miał wspaniałe życie. To jeszcze by było jakoś. Po to tylko, żeby energie od was poszły właśnie do tego ciemnego półboga, żeby on został nasycony. Narcyz sam tego nie, nie bierze, on tam bierze jedynie kawałeczek, kawałeczek tej energii, a i to się degraduje. Narcyz tylko na, na chwilę troszeczkę się poczuje lepiej, jak będzie nad wami górował. To tak jest ustawione, to, to jest taki bardzo sztywny model, bardzo sztywny wzorzec i dlatego narcyz nie na długo się nasyci waszą energią, ponieważ on ma jeszcze następny raz wziąć od was tą energię. Także ten pierwotny obrazek, jakże piękny i atrakcyjny, najpierw się rozmazuje, a na koniec, jeżeli my patrzymy się, co tam się dzieje, to widzimy, że to je, nie ma tu harmonii. Nie ma harmonii, jest jakiś bohomas, jeszcze z czarnymi wtrąceniami. To są czarne siły. To to wygląda może fajnie, ale tak naprawdę, jak się przyjrzeć, to, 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 to nie jest fajne.
Ta atrakcyjność, którą narcyz przejawia, ona jest zrobiona, stworzona. Ona jest taka, żeby przyciągnąć ofiarę. To jest zanęta, to jest przynęta. Tyle, że to nie jest tak prosto, jak mówią psychologowie, psychiatrzy, że to o, za, zaburzenie, zaburzenie osobowości. Nie. Te nadludzkie siły, duchowe siły, one tam są i one tam użyczają swoich energii narcyzowi, żeby właśnie tak lśnił. To lśnienie, ten blask, ten, ta, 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 ten blichtr narcyza, to jest właśnie to, dlaczego on tak może nas oszukać. On może nas oszukać, ponieważ używa nie swoich energii. Używa potęgi energetycznej, wspaniałości energetycznej, która nie przychodzi do niego. Która nie jest jego, która przychodzi do niego. Tak bym lepiej powiedzieć, prawda? No, mam nadzieję, że, że to pokazało wam takie wytłumaczenie, obraz te, tej sytuacji, że na zewnątrz to tak wygląda ładnie, <clears throat> po jakimś czasie nie wiemy, z czym mamy do czynienia, a po jakimś czasie roz, rozpoznania widzimy, że tam no to nie jest tak czysto, jakbyśmy się, jakbyśmy sobie wyobrażali, prawda? I to jeżeli chrześcijanie kiedyś mówili nauki o diable, jeżeli rozumieli, że tutaj na tym świecie istnieje siła zła, oprócz sił dobra, to są siły zła i one wcale nie są takie, w cudzysłowie, niewinne, takie rzadkie, tak? Bo w dzisiejszych czasach to my jesteśmy traktowani jak debile, ponieważ wmawia się nam, że właściwie nie ma osobowego zła, nie ma osobowych sił duchowych, że tam no komuś się noga powinęła, ktoś jest przestępcą, no ale on y, powinien być jakoś ukarany i to jeżeli jest nieukarany, to jest kwestia y, nie radzącego sobie wymiaru sprawiedliwości, albo że policja nie jest wystarczająco efektywna. No i to koniec. Takie, takie wytłumaczenia wystarczą. Czego ty się czepiasz? Są paragrafy, <clears throat> przepraszam, są paragrafy, są kodeksy. Czy więcej czegoś potrzebujemy do wytłumaczenia? Ta słynna brzytwa Ockhama, wiecie, to, to narzędzie logiczne z czasów oświecenia, z nurtu oświeceniowego myśli ludzkiej. Wycięło po prostu duchowość razem z, z przeciwnymi dobru siłami. Tak? No i nie ma. Jeżeli można coś wytłumaczyć łatwiej, to to łatwiej wytłumaczmy i, i się nie przejmujmy wszystkim, prawda? Resztą się nie przejmujmy. A to, że kosmologowie odkrywają ciemną materię i ciemną energię i nie wiedzą raz, że jak, jej, jak ją wytłumaczyć, a drugi raz, że w ogóle jej bezpośrednio nie widzą, tylko się domyślają, że coś takiego istnieje. To co? To, to, to jest już, to, to może być, tak? Ale, ale na przykład to, że, że więzienia są przepełnione, to, to już nikogo nie, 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 nie zastanawia, prawda? No bo więzienie rozwiązaniem. Jest rozwiązaniem, trzeba, trzeba po prostu tego podsądnego odpowiednio ukarać, osadzić i, i jest spokój. Dlaczego się tak dzieje? Dlatego, że bardzo wielu ludzi po prostu nie ma potencjału, żeby myśleć o tym. Nie ma potencjału, nie są refleksyjni, nie mają ducha. Po co im o tym myśleć, jak oni i tak nie wymyślą rozwiązania? Jeszcze więcej, jeszcze gorzej, jak zaczną myśleć, to zobaczą, że nie są w stanie mentalnie, intelektualnie sprostać temu. Ja widzę, jak wiele osób, no chociażby na forach internetowych różnych, pokazuje, że jest zbuntowanych. To raz, co jest bardzo dla systemu pozytywne, no bo system w tym momencie zbiera od nich uwagę i, i trzyma uwagę na sobie i widzi, że ten człowiek uważa, że ten system jest tak bardzo istotny. Tak bardzo istotny. To jest raz, a drugi raz, że ci ludzie, oni tak naprawdę nie umieją w efektywny, systematyczny, uporządkowany sposób skrytykować tego. Na tyle, żeby oni im podobni uniknęli tego. Uniknęli tego zamieszania. Oni nie umieją uniknąć tego, co się z nimi dzieje. Na szczęście, jeżeli to słuchacie, jeżeli widzimy tutaj już taki obrazek konkretny, to jest obrazek, zobaczcie jak, jak bardzo ostry. My mamy ostre rozpoznanie. Zobaczcie, jak te wszystkie elementy są dokładnie pokazane, krok po kroku. Krok po kroku my mamy możliwość zobaczenia. A jeżeli coś się dobrze widzi, to można naprawdę bardzo konkretnie działać, bardzo być efektywnym. I tego Wam i sobie życzę. Pozdrawiam.